No cześć. Yy, myślicie, że to, to przeszkadza, nie? Ale powiem wam, po co to właściwie jest. Bo mam takie światełko, które świeci różnymi kolorami i nie, że chciałem się nim pochwalić, bo, bo po co, ale strasznie mnie to drażni. Wyłączę to. Nie działa. Działa. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, w jaki sposób dodać światło, które z któregoś punktu na nas oddziałuje w postaci, jeżeli jesteśmy na ulicy i przechodzimy koło witryny, która ma kolor różowy, o różowy, albo czerwony tak teraz, to ono zostawia gdzieś na nas jakiś kolor, który daje, no nie wiem jak to wyjaśnić lepiej. Na pewno w Photoshopie wam to pokażę za chwilę, ale z teorii jest tyle, że światło, które jest na ulicy, albo, albo nie na ulicy, tylko w domu macie jakieś kolorowe światło, to zostawia to światło na was właśnie taki odblask. I fajnie byłoby to dodać do naszej pracy, ponieważ to dodaje realizmu. Dlatego dzisiaj dodamy sobie światło, źródło światła. Pokażę wam, jak to zrobić. Zapraszam do Photoshopa, żebym się tutaj nie zagadywał za dużo. Chodźmy, a światło zostawiam tu. Ja mam już otwarte zdjęcia w Photoshopie i będziemy pracować na tym tle. Dodatkowo na to tło wrzucimy żołnierza, którego ja już oczywiście wyciąłem z tła, dlatego jak to zrobić? Polecam obejrzeć poradnik, który pojawia się właśnie gdzieś na górze, czyli jak wycinać postacie, włosy, czy wszystko, co tylko chcecie, jak to robić. Polecam się zapoznać. Dodatkowo będziemy mieli jakiś wybuch, który da nam źródło światła, w tym przypadku pomarańczowe. I to wszystko włożymy na jedną scenę. Ja już tutaj żołnierza umieściłem, czyli przeciągnąłem go z tamtej warstwy. Umieściłem go właśnie tutaj na scenie i dodałem cień. Jak dodać cień? Tutaj poradnik również nie będę zajmował czasu, ponieważ trochę by to trwało, dlatego polecam zapoznać się z poradnikiem, który nagrałem tydzień temu, jak dodawać cień i będziecie dokładnie wiedzieć, jak to zrobić. A teraz przejdźmy do głównego elementu naszego poradnika, czyli jak dodać światło. Dlatego pobiorę, zabiorę sobie to nasze zdjęcie z tym wybuchem bezpośrednio na scenę, na której chcemy pracować. Przeciągnę sobie pod naszego żołnierza i by usunąć tą czarn, ten czarne tło, które jest w tle, wystarczy, że tryb warstwy zmienię na jaśniej. Jeżeli mam już to zrobione, mogę zintensyfikować ten kolor pomarańczowy. By to zrobić, wystarczy wejść w tryb, tutaj yy, warstwy dopasowania, barwa nasycenie, tą warstwę dopiąć za pomocą tego guziczka tylko i wyłącznie do naszego ognia i nasyceniem tutaj zwiększyć intensywność naszego koloru. Zobaczcie, jest bardziej pomarańczowy, bardziej czerwony, bardziej żółty. Jak jestem zadowolony, zostawiam jak jest. Mogę sobie to okienko zamknąć. Nasz wybuch zostawić tam, gdzie chcę. Jedyne, co mi się nie podoba tutaj, to ten kolor niebieski, jeżeli chodzi o tło, dlatego zmienię sobie kolor całości na czarno-biały, tak by pasowało do naszego żołnierza. Nasz wybuch wtedy jest bardziej widoczny, bardziej intensywny. Zwiększę sobie ten wybuch i mogę zacząć pracować, by nakładać kolor na daną postać, obiekt czy cokolwiek. Zasada jest zawsze ta sama, czyli zaznaczamy nasz obiekt, bierzemy sobie warstwę dopasowania, barwa, nasycenie Dopinamy ją do naszej postaci, by nie oddziaływała. Oczywiście możemy teraz zrobić to za pomocą koloru i zrobić kolor taki, jaki chcemy, ale znika nam kolor ten, który daje nam światło. Dlatego dopinamy sobie za pomocą tego guziczka do naszego obiektu, w tym przypadku żołnierza. I zobaczcie, mamy oryginalny kolor pomarańczowy, czyli ten, który daje światło. I tutaj za pomocą właśnie wciśniętego guziczka koloruj zmieniam intensywność, żebym widział dokładnie ten kolor i zmieniam barwę na ten, który byśmy chcieli, czyli na ten, który rzuca nam światło. W tym przypadku jest ten pomarańczowy, dlatego wybiorę sobie pomarańczowy stąd. Niech to będzie taki. Jeżeli chciałbym, e, przesunęło mi się, jeżeli chciałbym, żeby był bardziej intensywny, bardziej jasny lub ciemny, to oczywiście mogę to zrobić za pomocą tego suwaczka tutaj jasność. I zmieniam sobie, niech to będzie na razie taki kolor żółty, pomarańczowy. Wybieram sobie tutaj maskę warstwy. Za pomocą skrótu klawiszowego kontrol I robię inwersję, czyli ten kolor chowam i pędzelkiem białym teraz za pomocą B, wciskam tutaj B na klawiaturze, wtedy pojawia mi się e, pędzelek. Mogę za pomocą koloru białego, czyli zmieniam sobie kolor lub też X na klawiaturze, mogę ten kolor malować w obrębie tylko naszej postaci. Trzeba no, trochę czasu poświęcić na to, by zrobić to bardzo dokładnie. Ja tylko pokazuję metodę. Światło, które mamy z tyłu, zostawia łunę na naszym, na naszym żołnierzu. Zmniejszę sobie nasz pędzelek i na razie pomaluję krawędź, ponieważ na pewno na krawędziach zostawi największe światło nasz, nasz wybuch w tym przypadku, tak? Także zostawię tutaj sobie um, nasze krawędzie sobie pomaluję, ponieważ tam na pewno będzie kolor naszego wybuchu. Tu oczywiście um, też zostanie ten kolor nałożony, tak samo jak na tą część, ponieważ wybuch, jak sami zobaczycie, rzuca światło w tą stronę, tak? Czyli nie ma możliwości, żebyśmy malowali z tej strony, ponieważ będzie to całkowicie nienaturalne. No, światło, które pada z tej strony, nie zostawia światła z tej strony. Być może jakieś delikatne, natomiast gdyby tu było drugie źródło światła, musielibyśmy z tej strony malować. Dlatego zostawiam sobie tutaj z tej strony nasz, nasze światło, które tutaj um, daje no, blask z tego, tego głównego źródła i maluję w ten sposób, czyli pędzelkiem wymalowuję, czy też odkrywam naszą warstwę dopasowania i zostawiam ten kolor pomarańczowy. Trzeba to robić bardzo dokładnie, trzeba spojrzeć, gdzie to światło najwięcej by zostawiało naszego, naszego koloru pomarańczowego w tym przypadku. I oczywiście powoli sobie to zamalowuję. Jeżeli gdzieś sobie wyjedziecie, na przykład tutaj, tak? Jeżeli wyjedziecie i chcielibyście, to jesteście na masce warstwy. Macie możliwość zmianą kolorów, czyli X na klawiaturze, to zakrywać. I ja właśnie bardzo często tak robię, że zamaluję większy kawałek, tak jak tutaj, i potem X-em Pędzelkiem, który ma twarde krawędzie, zamalowuję, zmniejszam sobie może intensywność, tak by ten pomarańczowy nie był tylko na krawędziach, ponieważ wiadomo, że on rzuca większą łunę na, niż tylko na same krawędzie, dlatego bardzo często zamalowuję duży obszar, a potem za pomocą skrótu klawiszowego X zmieniam kolor, zmieniam intensywność na przykład na dwadzieścia i zamalowuję tam, gdzie rzuca mniejszą intensywność tego pomarańczowego. On jest, natomiast nie jest tak intensywny w przypadku jak sama krawędź, która jest najbliżej i najbardziej wystawiona na działanie tego światła. I w ten sposób właśnie sobie dokładam tego pomarańczowego koloru tam, gdzie uważam, że jednak no, ten pomarańczowy się powinien pojawić. W ten sposób mam już, zobaczcie, pomalowaną naszą postać. Oczywiście tutaj również powinien się ten nasz pomarańczowy pojawić, dlatego wytnę sobie, może będzie mi łatwiej, wytnę sobie ten podest, na którym on stoi, za pomocą pióra, czyli P na klawiaturze i wytnę sobie nasz, nasz podest, tak bym mógł mieć to na osobnej warstwie i nałożyć na to kolor pomarańczowy, dlatego utwórz zaznaczenie, kontrol J i tutaj mam nową warstwę, zobaczcie, mam nową warstwę, na której on stoi. Jeżeli mamy już y, główne źródło światła, które zostawiło tą łunę na naszym żołnierzu, na naszym obiekcie, to pamiętajmy o tym, że nie zostawia tylko na obiekcie, ponieważ zostawia na wszystkim, na co świeci. Czyli w tym przypadku ten tutaj podest, czy też murek, na którym stoi żołnierz, również zostać powinien oświetlony przez właśnie to nasze światło. Tu pewnie najbardziej intensywnie, a tu mniej, dlatego namalujmy sobie. By to zrobić, robimy to w ten sam sposób, czyli wybieramy warstwę z naszym podestem, mostem, murkiem, czymkolwiek, na czym, na co obiekt światła rzuca swoje światło. Bierzemy barwa nasycenie z warstw dopasowania, dopinamy tutaj do naszej warstwy, bierzemy koloruj, zmieniamy kolor na ten sam pomarańczowy, który powinien być na tej, na tym naszym murku. Inwersja, czyli kontrol I i pędzelkiem zaczynamy delikatnie sobie gdzieś tam malować. W tym miejscu na pewno będzie mniejsza intensywność tego naszego koloru, a tutaj największa ze względu na to, iż jest najbliżej naszego źródła, które daje nam światło. Zostawię to właściwie w ten sposób. W sumie jestem zadowolony. Jedna kolejna ważna rzecz, to kolor pomarańczowy z tego źródła światła powinien być w większej części nie tylko na skrajnych krawędziach naszego żołnierza, ale na większej części. Dlatego, by to zrobić, to barwą nasycenie zmieniam sobie ponownie, przypinam do naszego żołnierza, zmieniam sobie kolor na nasz pomarańczowy.
Czyli cały czas ta sama metoda. Wybieramy sobie ten kolor, inwersja na masce i teraz delikatnym pędzlem o mokrych, miękkich krawędziach, niech będzie krycie na dziesięć, czyli naciskam jeden na klawiaturze, mam możliwość nanoszenia tego koloru na troszkę większą część niż tylko na, zobaczcie, zbliżę, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. W tym przypadku na razie nasza postać miała tylko krawędzie tak blisko zaznaczone tym kolorem pomarańczowym. Natomiast samo źródło światła zostawia nie tylko na krawędziach, ale na całej postaci, tylko w mniejszej intensywności. Dlatego dodam kolejną warstwę, która, na której dodam ten kolor pomarańczowy, ale w bardzo niskiej intensywności. Niemniej jednak pamiętajmy o tym, że tam też ten kolor pomarańczowy na pewno by się pojawił. Dlatego dodam sobie bardzo niskie intensywności. Zobaczcie, już Wam pokazuję, o co chodzi. Tak było bez, czyli tutaj mieliśmy krawędzie tylko zaznaczone z tym kolorem pomarańczowym, czyli tym światłem, a teraz to rzuca w większej części, bardziej intensywny jest na krawędziach, mniej intensywny jest wewnątrz. Jeżeli jest zbyt intensywne, możecie oczywiście kryciem sobie zmniejszyć intensywność tego, tej łuny, którą zostawia. Dodam może takie iskry, które mogłyby z tego wybuchu em, emanować i w tym przypadku zmieniam sobie oczywiście na, niech to będzie może ekran, tryb warstw ekran, wtedy to ciemne tło zamienia nam się i zostają nam same iskry. Mogę skrótem klawiszu kontrol T te iskry sobie zmniejszyć i zrobić w tym miejscu, w którym chciałbym, żeby się pojawiły. Nie chciałbym, żeby były na całym ekranie, ponieważ no nie o to mi chodzi, dlatego dodam sobie maskę warstwy i zamaluję tam, gdzie nie chciałbym, żeby się pojawiły. Zostawię to w ten sposób. Teraz jeszcze Camera Raw Filter, czyli filtr, który doda nam dodatkowych efektów. Bardzo fajne narzędzie i polecam się tego nauczyć. By to zrobić, potrzebuję wszystkie warstwy zamienić sobie w jedną warstwę. Jest na to skrót klawiszowy i tutaj no, trzeba włożyć dwie ręce, ponieważ jest dość duży. kontrol Alt Shift E. Zobaczcie, że na samej górze tutaj pojawiła mi się jedna warstwa, która jest zbiorem wszystkich warstw, które były poniżej. Dlatego teraz tą warstwę, to jest całe nasze zdjęcie, schowam sobie wszystko, na czym pracowaliśmy i zobaczcie, to jest cały czas ten sam obrazek, tylko zmieniony na jedną warstwę. Ponieważ Camera Raw Filter to jest filtr, który działa globalnie na jeden obrazek, jakkolwiek. I teraz mogę to zrobić, zamienię sobie to na obiekt inteligentny, tak by móc mm, później edytować nasz filtr. I tutaj z filtrów wybieram filtr Camera Raw. Otworzy nam się dodatkowe okienko za chwilkę i tutaj możemy zmieniać sobie właśnie wartości takie jak światła, cienie, yy, dodatkową kolorystykę, zmniejszyć przejrzystość, zwiększyć. Zobaczcie, wydobywam sobie teksturę z mojego, z mojego obrazka tutaj. Troszkę zmniejszę te wartości. Tutaj w zależności od waszego zdjęcia na pewno efekt będzie różny. Cienie chciałbym, żeby jednak były troszkę ciemniejsze i czarne również.
Natomiast białe i jaskrawe elementy bardziej y, nabierały takiego y, wyrazistości. Musicie sobie tymi suwaczkami się na tyle pobawić, żeby wasz efekt był zadowalający. Ja sobie kliknę OK. Tak było przed Camera Raw Filter, tak było, tak jest po. Także nasz obrazek nabrał charakteru. I po to jest obiekt inteligentny, po to zamieniłem tą warstwę na obiekt inteligentny, bym mógł w każdym momencie wrócić, klikając dwa razy, ponieważ pojawiły mi się tu inteligentne filtry i mogę w każdym momencie wrócić i te wartości są zapamiętane, dlatego mogę je całkowicie zmienić. W przypadku zwykłej warstwy, zwykłej zrastrowanej warstwy nie mielibyśmy możliwości powrotu, dlatego zawsze polecam robić obiekty inteligentne i wtedy będziecie mogli, mogli edytować sobie tą waszą warstwę. Dzięki, na tyle chyba wyjaśniłem wszystko, wydaje mi się. Okej, okej, zrobiliśmy wszystko, co było do zrobienia, czyli nasze światło jest dodane, wiecie już, jak to zrobić i mam nadzieję, że teraz będą wasze prace troszkę lepsze niż do tej pory, ponieważ nie dość, że umiecie cień, który robiliśmy tydzień temu, to w tym tygodniu światło, czyli mamy już kompletnie skonstruowany projekt pod względem światło-cieni, światła cieni, jak zwał, tak zwał. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, jeżeli macie taką ochotę, jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentowania gdzieś tam na dole. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, ja i Pan Światło. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, hej.